Moi drodzy, znajdujemy się na twierdzy Rozafa w Szkodrze. Kim był ten Rozafa? Ano, to nie był on, tylko to była ona. Podobno jest tu gdzieś zakopana kobieta. Znaczy, jest zamurowana podobno. I moi drodzy, czy to prawda jest tą legendą, że ktoś tu kogoś zamurował? Pewnie tak, bo to okrutna i dosyć taka oczywista, możliwa tortura. A tym bardziej jest to możliwe, że może nie tamta konkretna kobieta i nie w tym konkretnym czasie, ale przez 2,5 tysiąca lat istnienia tej twierdzy, bo o takim czasie tutaj mówimy, było to możliwe. I tak gładko przechodząc do historii twierdzy, ona, moi drodzy, została wybudowana już w IV wieku przed naszą erą. Zdążyli już ją jako taką okrzepłą twierdzę zdobyć Rzymianie jeszcze w czasach przed naszą erą. I później przechodziła z rąk do rąk w zasadzie przez wszystkich władców tych ziem i była z czasem rozbudowywana. I dopiero jakby upadek Imperium Osmańskiego zakończył jakby funkcjonowanie tej twierdzy jako budynku administracji. To znaczy już potem rzeczywiście stało się to wyłącznie zabytkiem. I przez to, że twierdza istniała właśnie aż 2,5 tysiąca lat, że tyle czasu normalnie funkcjonowała, dlatego właśnie jest to bardzo duży obiekt, z którego też rozciąga się świetny widok na Szkodrę.